Na relację meczową zapraszają sponsorzy BKS Sparta Katowice. Sponsorem kanału Swojska Piłka jest Jaśkowski Net, właściciel marek JDOT i Jahoster.
Drugi wynik remisowy 1-1, 14 Łączek, 15 Paweł Mazurek, 9 Abate Mazurek, 11 15 Kruk, 16 Piotr Kiliński, 17 Parężak, 19 kapitan drużyny Felsz oraz numerem 21 Bartosz. I rozpoczęli. Na pewno jeden z lepszych bohaterów tego spotkania. Ale teraz dobry cross. Dobre podanie do Łączka. Łączek do Glapki. Glapka! Obrońca przy piłce. Daje do Glapki. Glapka cały czas przytrzymuje się przy piłce. Glapka strzela! Ale do... Chociaż więcej sytuacji na razie miała Sparta Katowice. Na pewno dwie dobre sytuacje dla Glapki. Ale dobrze teraz zagranie do środka. Goncerz przedłuża piłkę, strzał i mamy pierwszą bramkę! Właśnie on, właśnie Glapka! I mamy wynik 1-0. Świetna współpraca teraz na linii Goncerz-Glapka. I mamy wynik 1-0. Bliski przejęcia i Goncerz. Ale to nie do końca Sparta przy piłce, będzie szybkie odzyskanie. I teraz Abate. Abate, on dobrze potrafi rozgrywać. Do Biskupa, Biskup, Maksymilian Biskup, wchodzi w pole karne, strzela! Próbować będzie Iwański. Piłka na wysokości właśnie do wcześniej wspomnianego Abate, ten będzie antycypował.
Piłkę obrońca drużyny Podbeskidzia i mają właśnie oni piłkę. Biskup, świetny dribbling, podanie na skrzydło do Abate. Abate kontra Michalski. Abate! Próba strzału, ale teraz błąd Sobotki, strzał Folsza, zablokowany jeszcze raz on! Danilo. Wnosi piłkę do Michalskiego, ten dobrze opanowuje. Daje do środka, do Łączka. Łączek dobrze przedłuża na skrzydło do Glapki. Glapka! Do środka! Mazurek! Przyjmuje, strzela! Dobra obrona Mańkowskiego, coś można to... Glapki, Glapka przegrywa ten pojedynek. Jest właśnie on przy piłce, po lekkim niezrozumieniu się drużyny gości. Łączek. Łączek powoli obiega go Sobotka, właśnie do niego zagranie. Sobotka do środka i teraz mamy drugą bramkę! Mamy drugą bramkę dla Sparty Katowice! Właśnie on, Grzegorz Goncerz. Grzegorz Goncerz, proszę Państwa, druga bramka tego zawodnika w tym sezonie. Dobre teraz zagranie ze skrzydła Sobotki. Teraz świetnie Twardosz. Ale pomimo dobrego driblingu podaje źle i przyjmuje to Glapka, lecimy w drugą stronę. Mazurek w kierunku Glapki, Glapka znowu może się pochwalić dobrym. Teraz! Było blisko strzelenia. Próbował zagrać charakterystycznie piętką do tyłu. Na tą chwilę arbiter główny rozpoczyna drugą połowę spotkania. Strzały. Wszystko to jest, ma wyższy wskaźnik właśnie. Ale dobrze teraz bramka! Mamy wynik 2-1. Zaskakująca bramka drużyny gości. Bramkę strzela Dawid Ściuk. Asystuje mu Abate. Krótkie rozegranie z rzutu rożnego. Przy bramce Ściuka, ale teraz dobre podanie na skraju pola karnego. Zagrożona teraz siata. Obrońcy Sparty. Dobre rozegranie. Strzał! Było do Gancarczyka. Gancarczyk. Do środka. Dobrze, teraz strzał! Ale obok bramki. Żeby cokolwiek ją przeciął. Lecimy w drugą stronę. Abate. Abate dobrze sobie ustawia. I mamy żółtą kartkę. Mamy dwie żółte kartki dla drużyny Sparty Katowice. Raz. Ściuk. Teraz do środka. Mamy strzał. Teraz dobre przedłużenie. Mamy strzał! Chyba myślę, że nie razem.
Zagrożenie w szeregach drużyny Sparty i mamy kolejną żółtą kartkę. Do Harężlaka. Harężlak, pole karne. Piłka wybita. Sparta Wawoczny teraz źle przyjmuje. Dobre podanie, mamy sytuację, czy będzie 2-2? I mamy bramkę! Teraz piłkarze Sparty protestują. Ale niestety sędzia nieugięty i mamy wynik 2-2. Lekko zdenerwowany widać. Pole karne. Dobre zagranie do Januszkiewicza. Januszkiewicz strzela! Czyli Wojtuś teraz. Dobre zejście do środka. Nie ma mowy o faulu. I lecimy w drugą stronę. Felsz. Zagranie do Studnickiego. Studnicki! Świetne zagranie, ale teraz jeszcze Abate. Abate przy piłce! Mamy strzał! Blok! Teraz świetna, heroiczna interwencja obrońców Studnickiego. Znowu przy piłce. Dośrodkowanie w pole karne. Dobrze teraz!
Zmiana na boisku pojawił się numer 99 Świna Bartosz, a zszedł z boiska numer 14 Wojciech Paweł.
Ale niedokładna podanie Biskupa. Piękna teraz wymiana. Szumiński. Szumiński podaje. Strzela! Karne. Dobra wysokość. Dobrze teraz przedłużenie. Ale to powinno być przyjęcie i strzał. To wykorzystują ten błąd piłkarze Podbeskidzia. Dobre podanie. Teraz Studnicki. Studnicki 4 na 1. Do Abate. Abate! Co zrobi Abate? Strzela! Ale Kucharski broni! Kucharskiego. Kucharski wybija daleko w kierunku Kędzierskiego. Ale ten przegrywa pojedynek z Harężlakiem. Ale cały czas Sparta przy piłce. Kędzierski. Dobrze teraz wchodzi do środka. Kędzierski podaje na środka. Strzał! I blisko strzelenia bramki teraz Bartosz Chwila. Obrońca Sparty. Wawoczny. Grzegorz Goncerz teraz przy piłce. Goncerz podprowadza tą piłkę, pokazuje mu się Kędzierski. I to właśnie do niego zagranie. Kędzierski zagrywa do środka i mamy bramkę! Bartłomiej Kędzierski! To nie było zagranie, to był strzał i jakiej klasy piłka pod nogami! Pod nogami Manikowskiego! I mamy bramkę na 3-2.
Świetnie Grzegorz Gąsek podprowadza piłkę pod pole karne. Dobrze teraz. Podanie do Łączka. Łączek dośrodkowuje pole karne w kierunku Koncerza. Ale nieudane, ale jeszcze Sparta przy piłce. Januszkiewicz. Tutaj do środka, do Lipniaka. Lipniak! Strzał z dystansu! Teraz dobra decyzja. Ale dobrze teraz wychodzi Czupryński. Teraz podanie do środka. To dopiero prowadzonego. Krańczuka. Teraz piłkarze Sparty wybijają. Sędzia patrzy na zegarek. I mamy ostatni gwizdek w tym meczu. Sparta Katowice przerywa pasę remisu i wygrywa w ostatecznym rozrachunku. Wygrywa 3-2.